Tam, nazywam się Anna i mam 24 lata. Znajdujemy się tutaj w pięknym ślizwie Holstein i Cztet. Pracuję dla firmy Tulport, dlatego na co dzień mam do czynienia z naszymi produktami, jak i doradzam naszym klientom. To jest nasza hala łukowa. Razem z dziadkiem i bratem kupiłam ją u nas w firmie. Potrzebowaliśmy dodatkowej przestrzeni magazynowej, dlatego powiedziałam o tym mojemu dziadkowi i jakieś pół roku temu zdecydowaliśmy się na zakup hali. Oczywiście doradzałam mu, a on obejrzał halę na naszym terenie pokazowym i był zachwycony. Powiedział, ok, wypróbujmy to teraz. Do tej pory jest wciąż zachwycony. Jak widać, mamy tu halę na maszynę, ale też wszystko jest bardzo kosztowne i jest to długi proces, aby taką halę postawić. Hale łukową można szybko postawić na przykład w weekend lub ewentualnie w jeden dzień. Gdy nie jest już potrzebna lub gdy trzeba ją przenieść, można ją po prostu zdemontować i ustawić w innym miejscu. Jest to dobre i szybkie rozwiązanie, które jest zarazem na bardzo wysokim poziomie. Wybraliśmy halę łukową, ponieważ wykazuje ona największą odporność na wiatr i śnieg. Okrągły kształt pozwala na bardzo dobre odprowadzanie śniegu i wody. Celowo zrezygnowaliśmy ze ścian szczytowych, ponieważ musimy wjeżdżać do hali bardzo dużymi maszynami i potrzebujemy większej wysokości. Ponieważ zależało nam na starym rozwiązaniu, które posłuży na lata, była to dla nas najlepsza decyzja.